Siemaneczko, z tej strony Legend Gaming, a dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Fortnite'a, a dokładniej będzie to deathrun, na którym będę musiał zbierać papier toaletowy, rozumiecie? A wy pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem i napiszcie komentarz, jeżeli chcecie ze mną zagrać. Oraz przypominam, że streamy w każdy weekend o godzinie 18. A i nie przedłużam, widzimy się w gierce. Okej, jesteśmy już na tej mapie i jak widzicie, wszędzie są poukrywane papiery toaletowe, które trzeba zbierać, więc poszukajmy może jakichś miejsc po prostu, gdzie będą papiery toaletowe. I widzę, że deathrun jest utrzymany w takim stylu domowym. To wszystko czym normalnie. Tutaj pewnie będzie kolejny papier toaletowy ukryty. To jest mega dziwne, ale to po prostu będzie... Właśnie, widzicie, u góry dostają jakieś tam osiągnięcia, a ten deathrun właśnie na tym się charakteryzuje. Tutaj papier toaletowy by nam się przydał. Kolejny papier mamy. Wow, nie wiedziałem, że tak to zadziała. Tutaj coś jest. Nieważne. Lecimy dalej. I lecimy teraz na poduszkę. Ok. No i doleciliśmy do mety. Dobra, ale fajny rift był zrobiony. Z nami nic nie ma? Nie ma, dobra. To lecimy sobie dalej. Tutaj papier toaletowy jakiś trzeba zebrać kolejny. Tutaj zaczynają nam się lekkie schody. Ale tam chyba jest jakaś ścianka, bo się odbiłem od czegoś. Co jest? Przepotężne. Tutaj widzę zmyłki jakieś dla nas. Musimy tam spróbować jakoś wejść, nie? Ale to będzie trudne. Dobra, spróbujmy. Może to była tylko zmyłka. Spróbujmy po jakiej stronie. Nie no, po tej już próbowaliśmy. Może po tej. O kurde. Dobra. Łapmy papier. Dobrze. Lecimy tutaj. No to no i lecimy. Niebieskie. Dobra, zmieniło się wszystko. Nie wiem, po co ten efekt był, ale dostałem go. Więc spoko. Dobra. To nie jest jakieś trudne, ale najbardziej mnie dziwiło to z tymi papierami toaletowymi, bo to naprawdę śmieszne było. Jak ja się dowiedziałem, co na tym deathrunie będzie, naprawdę to było śmieszne. Tak w ogóle, jeżeli macie jakieś pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu i będę wybierała. Jeżeli jakieś mi się spodoba, to po prostu z niego nagram odcinek, nie? Więc polecam. Nie cierpię takich trapów.
Gdzie ja jestem? Ups. To musimy tutaj nabrać odpowiedniej prędkości. Okej, musimy tego Jonesa kliknąć. To może ze skokiem. Nie wiem, jak to zrobić. Po wielu nieudanych próbach i moich rage'ach w końcu mi się udało, ale zobaczcie, w jakim stylu. Nie ruszam myszki. Nie ruszam myszki. Nie ruszam myszki, błagam. Błagam. Wygraliśmy? Okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, aby nie przegapić moich następnych filmów. Oraz przypominam, że streamy w każdy weekend o 18:00. Na razie, cześć!